W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wystarczy jedno zdanie z Ewangelii na tą niedzielę dwunastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, które Jezus wypowiedział. Z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział siedemnasty. Jezus powiedział tak. Jezus zaś rzekł: czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Czyż nie znalazł się nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu? Tylko ten cudzoziemiec? Tak wiele otrzymujemy, tak mało dziękujemy. Na dziesięciu jeden. Znam wiele osób, które otrzymały od Boga wiele. Wiele. Uzdrowiony z ciężkiej choroby. Nawrócony. Wiele cudów. Naprawdę. Wiele jeszcze się wydarzyło w ich życiu, gdyby nie Jezus, nie Jego interwencja, nie w Jego imię. Ale przychodzi miesiąc, przychodzi rok, przychodzi kilka lat i nic nie pamiętają. Dzięki komu? Kto ich oczyścił? Z czego ty zostałeś oczyszczony? Chwal Boga. Chwal Boga w każdym położeniu. Chwal Boga za wszystko i dziękuj Mu w wierze. Za to, co już otrzymałeś i czego jeszcze nie otrzymałeś, za to Jego obecność. Jezus rzekł: oddawaj chwałę Bogu. I ten fragment kończy się: Jezus rzekł do tego cudzoziemca: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Miłosna wiara. Dziękuj Bogu z miłością. Niech Jezus ci błogosławi. Amen.